Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego.
Zapewne masz rację.
Co cię tu sprowadza?
Mam już dosyć tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym gościem. Tylko staraj się przestrzegać naszych zasad. W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Co słychać w obozie?
Wszystko w porządku. Możesz śmiało wejść do środka.
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach. Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć. Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy.
Co możesz mi powiedzieć o śniącym?
Śniący to boska istota, która zsyła nam wizje objawiające jego wolę. W każdym razie zsyła je guru. Modlimy się do niego, bo obiecał zwrócić nam wolność.
I wierzycie mu?
Hej, jestem w tej kolonii od 2 lat. Wiesz, jak długie mogą się wydawać 2 lata w więzieniu? Nie wyobrażasz sobie, w co byłbym w stanie uwierzyć, byle tylko wydostać się z tego przeklętego miejsca.
Opowiedz mi o tutejszych kastach.
Najwyższą kastę stanowią guru. To niezwykle potężni duchowi przywódcy naszego obozu. Strażnicy świątyni wykorzystują siłę swego ducha w walce. Ich ciało i duch funkcjonują w idealnej harmonii. Lepiej nie wchodź im w drogę. Ja natomiast jestem nowicjuszem. Naszym zadaniem jest wykonywanie wszystkich pomniejszych zadań, no i oczywiście żarliwa modlitwa do śniącego. Niektórzy nowicjusze dostąpili zaszczytu pobierania nauk u guru, ale aby to osiągnąć, trzeba służyć w obozie przynajmniej kilka lat.
Chciałbym zostać członkiem bractwa.
O tym, czy możesz zostać jednym z nich, zadecyduje Cor Kalom. Ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru. Baal Namib na przykład jest jednym z nich. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by należeć do bractwa. Dopiero wtedy guru wyślą cię do Cor Kaloma.
Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać?
Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwą. Z pewnością znajdziesz w obozie wiele okazji, by udowodnić swoją przydatność.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć. Niech śniący macie w swojej opiece.
Mam już dość tej paplaniny.
Chodź bliżej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar.
Zachowaj to dla siebie.
To się już więcej nie powtórzy.
Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić. Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chętnie je od ciebie odkupię.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Proszę, mistrzu. Oto skromny prezent od twojego ucznia.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz, że... Odłóż broń!
Mądra decyzja.
Dłużej to nie powtórzę. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ludzie zawsze gadają.
Mam już dość paplaniny.
Co to było?
Mam już dość tej paplaniny.
Na chwałę śpiącego.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Miałem wizję. To było niesamowite. Zobaczyłem, że wkrótce zyskamy nowego brata,
Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
który będzie inny niż wszyscy przed nim.
Lepiej.
To miało coś wspólnego ze mną.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W jego ręku lśnił miecz.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
On sam zaś zbiegał w dół po szerokich stopniach. Tutaj wizja się skończyła.
To się chyba nigdy
Wyglądał zupełnie jak ty. Kim jesteś?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czego tu szukasz?
Jestem tylko skromnym sługą śniącego.
Idź do Cor Kaloma.
Historii musi być jednak ziarno.
On się tobą zajmie.
Ludzie zawsze gadają.
To nie mój problem.
Mam już dość tej paplaniny.
Zapewne masz rację.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że kłopoty.
Musisz uważać na to, co...
To się skończyło już dawno temu.
Ludzie zawsze gadają.
Zawsze to samo.
W dzisiejszych czasach. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dawno temu. Zawsze to samo.